Wiesz co? E, szczęście to jest uczucie. To jest tylko uczucie i to nie jest ani pojęcie materialne, ani pojęcie, e, nawet nie jest filozoficzne, bo to nie jest gdyby sposób na życie. Natomiast jest to, ja przynajmniej nazywam, to jest taka, takie apogeum e, zdrowia duchowego. A duchowe zdrowie, ja też, ja nie jestem teologiem, ja rozpatruję to w kategoriach psychologicznych. Duchowość, taka piękne duchowe zdrowie, takie odporne, spokojne, bogate, gotowe na wszystko, polega na umiejętności selekcjonowania i kierowaniu siebie ku pewnej kategorii uczuć. One nazywają się, też nie jest to jakaś etykietka oficjalna, ale jak nawet małe dziecko. Ja czasem miewam spotkania w przedszkolu, bo jakąś książeczkę dla dzieci napisałam i mam spotkania autorskie w przedszkolach. I tam nawet małym dzieciom, starszakom, cztery pięć lat, zadaję pytanie, a jakie to są uczucia wyższe? I te dzieci siedzą i już las do rąk idzie w górę i mi mówią, jak jest smaczne, jak jest ładne, jak tata mnie zabiera na basen. Uczucia wyższe. No i jak sobie zaczniemy je nazywać, ja im pomagam i mówię, a może to się nazywa radość, a może to się nazywa miłość, a może to się nazywa przyjaźń, a może to się nazywa wdzięczność. I wychodzi na to, że to bardzo proste. Dzieci mówią tak, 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 dobrze, dobrze mówisz. Czyli, a szczęście to jest uczucie wyższe.